I gonitwa się rozpoczęła. No, ciekawa walka o prowadzenie. Tam zdaje się Nobel Claudine, ale zwycięsko z tej walki wychodzi Cape Cry w odstępie Baby Cools. No niestety klacz sporo straciła. Nie najlepiej galopuje, także to jest chyba Szafirka. Z przewagą Cape Cry, dalej Noble Claudine. Dobrze tutaj się ustawiła Natanielka, czwarta jest Treza Moore. Baby Cools dogoniła stawkę. Wciąż z przewagą około dwóch długości prowadzi klacz Cape Cry. 1000 metrów do słupa, klacze na łuku. Baby Cools i Szafirka na dwóch ostatnich miejscach, ale już bez tak dużej straty. To jest strata może jednej długości, może półtorej do Treza Moore, która jest ostatnia w grupie na prowadzeniu Cape Cry. 700 metrów do słupa. Cape Cry, Noble Claudine, Natanielka, Treza Moore. Tam się bardzo ładnie jeszcze trzyma i Nulla. Dość szeroko i daleko od kanatu, mimo że bieżnia oczywiście węższa. Z przewagą Cape Cry, którą goni w tej chwili Noble Claudine i Treza Moore. Tylko te trzy klacze, reszta dalej próbuje się włączyć do walki Baby Cools. Ona w tej chwili jest chyba czwarta. Treza Moore objęła prowadzenie, idzie także Noble Claudine. I do celownika zostało 100 metrów. Treza Moore wygrywa gonitwę, druga będzie Noble Claudine, a w walce o trzecie miejsce tutaj chyba zwycięsko wyjdzie Natanielka przed Baby Cools.